Kochani, jestem przed rzeźbą Chrystusa Frasobliwego. Chciałbym wam zwrócić uwagę na ten napis. Poległym za ojczyznę wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. No właśnie, jak to z tym jest, że ludzie oddawali życie za naszą wolność? Kiedyś byłem na takim cmentarzu koło Zgorzelca. Tam kilkadziesiąt tysięcy młodych ludzi w czasie II wojny światowej. Z jednej i z drugiej strony zginęło. Niemcy, Polacy, Rosjanie. A dzisiaj jeździmy do Niemiec, nawet nie wiedząc, że minęliśmy granicę. Że jak widzę takie napisy poległym za ojczyznę, zastanawiam się dlaczego. Dlaczego oddali coś, co mamy najcenniejszego w życiu. Swoje własne życie, które jest naprawdę, wierzcie mi, mam 65 lat i jest bardzo krótkie. Dlatego zawsze jak tak pomyślę o sobie, to jestem wdzięczny, że żyję w czasach, kiedy nie ma wojny. Że urodziłem się w Polsce bez wojny. Przeżyłem 65 lat bez wojny. Pomyślcie o tym. I zachęcam was do pisania codziennie wdzięczności. Za co jestem wdzięczny. Ja prowadzę na Facebooku taki To się nazywa, nie wiem, blog czy kanał na Facebooku Wdzięczni za trzeźwość. I to jest trzeźwość różnie rozumiana. Trzeźwość umysłu, rozsądek, trzeźwość od używek. I tam piszemy codziennie wdzięczności. I jedno właśnie z tych wdzięczności dla mnie jest zawsze, że żyję w czasach, kiedy nie ma wojny w Polsce. Ja wiem, że obok na Ukrainie jest wojna. Zapraszam na ten kanał. Subskrybujcie ten kanał na YouTubie, jeśli chcecie następne filmy. I pod tym filmem będzie link do tego kanału z tymi wdzięcznościami. I jeszcze jedna taka gorąca prośba. Ponieważ ja mam tutaj ten swój stary telefon, na który narzekaliście, że słabo słychać. No to jest ten mój stary. Ja nagrywam na telefonie pożyczonym. I niestety muszę go oddać. Jeśli ktoś mógłby mi użyczyć dobry telefon, co nagrywa dobrze głośność, to naprawdę będę wdzięczny. I co będzie z pożytkiem dla nas wszystkich. Pozdrawiam serdecznie. Subskrybujcie mój kanał, bo to mnie pomaga i daje siłę do nagrywania następnych filmów. Pozdrawiam serdecznie.